Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, na początku chciałbym y, zgłosić wniosek o dopuszczenie do głosu. Y, przypominam Panu Przewodniczącemu, że już został zgłoszony Pan Dawid Jędrzok, członek, za, członek zarządu, czy prez, przepraszam, Prezydium Młodzieżowej Rady Miejskiej.
No nareszcie, nareszcie.
Ja o tym przypominam. Zgłaszam również przewodniczącego Rady Rodziców Elektronika, pana Janusza Wójcickiego. I zgłaszam panią Teresę Paweł, e, Pawełka. Pawelek, Pawelek. Szanowni Państwo, nie da się rozmawiać, nie możemy rozmawiać, jak tutaj wypływa w, o elektroniku i o tej uchwale bez oderwania i bez artykułowania kwestii mechanika, bo w tej uchwale przecież o tym, bo przecież o tym mówimy w uchwale. O tym mówimy w uchwale. Proszę Państwa, e, nomenklatura ze strony likwidatorów jest taka. Przenosimy kierunki kształcenia. Przenosimy kierunki kształcenia. Już w samym tym, zwróćcie uwagę, jest to wobec tego tylko kierunki, szkoła przestaje istnieć. Mówienie, więc to jest po prostu jednoznaczne, nawet przy używaniu takich słów, które mają jak najbardziej unikać kwestii likwidacji. Proszę Państwa, kiedy my i, i teraz mówi się, y, chyba ktoś już użył tego słowa, podpuszcza się, y, ale ktoś delikatnie, ja powiem dosadnie, podpuszcza się jednych uczniów przeciwko drugim. Tymczasem zwróćcie uwagę, ja się dziwię uczniom i środowisku związanemu z mechanikiem, że i czekałem, kiedy oni się odezwą. Przecież w tym roku ta propozycja przedstawiona w projekcie uchwały, który rozpatrujemy, jest prawie dokładnie, a w istocie tym samym, co miało miejsce przed rokiem, kiedy oni się oburzali. Tak powiedział tutaj pan, pan Grzegorz Nowak na początku. Właściwie, formalnie, prawda, i tytularnie mechanik ma zniknąć, a elektronik ma się tam przenieść. Ja się dziwię, czemu oni siedzą cicho. Jeżeli zależy nam na dobru i jednej, i drugiej szkoły, na marce tych szkół, bo to jest miejsce, przepraszam, to nie są tylko uczniowie, kierunki kształcenia są akurat w tym wypadku, jeżeli chodzi o markę, najmniej istotne. Bo o tym, że są dobre, to już sama marka świadczy. Wobec tego mówimy przede wszystkim o uczniach, o tej szkole, o jej wyposażeniu i o miejscu, w którym ona się mieści. To jest to coś, coś, co nazywamy elektronikiem. A w przypadku elektronika i mechanika, znaczy i mechanikiem, mówimy jeszcze O czymś bardzo, coś, co, co bardzo mocno podkreśla to, tą istotę tego i miejsca, i nazwy. Proszę Państwa, grono ludzi, którzy od dziesiątek lat są związani bardzo bezpośrednio, tam się spotykają, choć się uczyli dziesiątki lat temu w tej szkole. Jest jedna, jest jedna tylko decyzja, a właściwie brak decyzji, która godzi to wszystko. To, czego, co, o czym mówił tutaj radny, radny Grzegorz Nowak w pierwszym wystąpieniu. Z Bytomia Przyjazne Miasto. Jest jeden brak decyzji. Jeżeli my tej uchwały nie podejmiemy, zostanie i elektronik zostanie w swoim miejscu, i mechanik zostanie w swoim miejscu.
Dokładnie tak.
Co, co za tym przemawia? Co za tym przemawia, proszę Państwa? Nie będę tych, y, tych informacji tutaj powielał, bo jedni wyliczają, prawda, y, te pewne dane w taki sposób, że y, przemawiają na korzyść. I kiedy wyciągałem pewne dane, prawda, z tych szkół, to się dowiedziałem, i mechanik ma bardzo poważne dane ku temu, że powinni tam jeszcze zostać, jeszcze zostać, a elektronik to już tym bardziej. Sam pan prezydent Hoj powiedział trzy tygodnie temu, niespełna, powiedział coś takiego. Oczywiście kierunek, w jakim w tej chwili e, przekształca się elektronik, i wyposażenie sal, i nowe kierunki, i jakość sprzętu, i to wszystko, i odremontowanie budynku, przede wszystkim nakładem pieniędzy niepublicznych, tylko tych, które uzyskaliście. I nabór, który okazał się, okazał się najlepszy i większy niż się spodziewano. To, proszę Państwa, to wskazuje, że to idzie w bardzo dobrym kierunku i to jest począteczek, początek. A potem się spodziewałem, że pan, że prezydent powie, w porządku, daję wam jeszcze dwa, trzy, cztery lata. Jeżeli faktycznie pójdziecie w tak dobrym kierunku, to super. Nasza szkoła będzie jedną z lepszych w Polsce i Bytom będzie z tego tytułu czerpał same korzyści. A pan prezydent, jak o tym powiedział, powiedział, ale ja i tak to zlikwiduję. Ja postanowiłem, że to i tak zlikwiduję. No więc, proszę Państwa, sam pan prezydent dał nam argumenty, a wy macie jeszcze inne, które przemawiają za tym, żeby zostawić. Dlatego apeluję jeszcze raz, przede wszystkim do Bytomia Przyjazne Miasto, do radnych Platformy też. Przecież jak rozmawiamy indywidualnie i rozmawialiśmy, wiem, że wasze przekonanie jest inne, jest takie, jakie wyrażam. Nie wiem, dlaczego nie chcecie zgodnie z tymi danymi, które możecie uzyskać, a niektórzy z was je uzyskali, wiem o tym, i zgodnie z waszym sumieniem nie chcecie, nie chcecie po prostu wstrzymać decyzji, tylko wstrzymać decyzji.
Bo się boją.
Ja chętnie za rok, za dwa pochylę się znowu nad tym, ale dzisiaj, dzisiaj powinien zostać i elektronik, i mechanik, bo robimy wszystkim krzywdę, to po pierwsze.